Widzowie, w dzisiejszym odcinku będę grał turniej streamerów z Jacobem, Ewronem i Manojkiem. 5!
Zrób to!
Mam to! Nie! Let's go! Więc jak słyszeliście, będziemy się trochę wydzierać. No i generalnie ten turniej będzie się odbywał na Creative. Wszystkie informacje macie w opisie, kto gra i jakie mapy będziemy grali i o co w nich chodzi. Tak, tak.
Bo ja też nie wiem, to jest deathmatch?
Ale nie, to jest strzelanie.
Nie, to jest to bieganie.
To jest strzelanie między sobą, te bronie. Nie wiem, jak się to
No, czyli to jest
A, faktycznie,
nazywa.
deathmatch taki.
No
tak, deathmatch,
No.
czyli deathmatch.
no.
No.
Deathmatch jest, tak?
To kebcia w to rozwaliłem.
Tak. No.
Tak.
Nie.
Nie, nie, nie.
Ty, ja nie wiem. A, okej.
Nie wiem.
Normalna, normalna.
Nie, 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 nie.
No i dostał 60, 60 dostał.
Chodź Ewron ze mną, chodź.
Kebcio, ja z tobą się bujam.
Ma zero, ma zero.
Leży, leży! Jeden
Nice, nice.
Nice, nice,
leży, tak.
O, ale nie...
Nice.
nice, nice. Dobra, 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 lecimy.
Strollował mi ten shotgun.
Nie, nie.
8 minus 30
Kuba, ja chodzę z
Ode mnie też, ode
minus.
tobą.
mnie też. Chodź, chodź, od prawej, od prawej, Manojek.
Dawaj, dawaj, wal go, wal go, wal go.
Mam sztucer!
Leży, leży, leży kolejny!
Nice!
Nice.
Na środku, jeszcze, jeszcze.
Leży kolejny, leży kolejny.
Mam punktów chyba, jak zabijamy, jak się nam broń zmienia.
Leży kolejny!
Leży, ma kolejnego, mam kolejnego.
Smarty!
Lecimy, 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 szara bomba, szybko, szybko, szybko.
50 mniej, 50 mniej.
A!
Jesteśmy top 1, lecimy, panowie!
<laughs> Ale oro!
Nie, dostałem w plecy.
Jadymy!
Jak Szybko, szybko.
Dawaj kula!
Kurde.
Dawaj go, dawaj go!
Brakuje nam.
Ja go trafiłem raz! Drugi
Mam
Dostał ten drugi!
raz!
gościa z puszką, aury mają puszkę, aury. No dostałem od kogoś bombę w oko.
Trzeci raz!
Zero ma zero, one hit, one hit!
Proszę, proszę, kebcio!
Nie!
Nie!
Ja muszę uciec, ja muszę uciec, ja
A, wyleczył się
Nie!
muszę uciec.
tobą! Ja go jeszcze dwa razy trafiłem!
Ja pierdzielę!
Którego, którego?
Punkcie!
Nie no,
Wszyscy we mnie puszki
Nie!
wszyscy mają puszki.
rzucają.
Fuck!
No nie.
Przegraliśmy? Kurde, no.
Nie.
Ja pierdzielę!
Ale unlucky.
Ajajajajaj. Nie no, puszki to nieźle zesrana konkurencja
Ostatni jesteśmy jeszcze!
Nie, nie.
generalnie.
Mam! No nie, znowu mi zabrali! No ja nienawidzę tych ludzi.
Nie, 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 nie. Musimy tego flintlocka dobrze gdzieś trafić. Nie, ktoś mi zabrał fraga.
No teraz...
No ja to samo, co ty, Manojek.
Ja tak, dwa razy z rzędu i teraz zamiast...
Leży, zabiję, zabiję, zabiję!
Puszki już ktoś ma, puszki już ktoś ma.
Puszki mają, aury, aury.
No.
No.
A to aury już wygrały. Dobra, mamy drugie, jest okej, jest okej.
Dobra, jest git.
Dobra, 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 dobra.
Drugie to jest ile punktów?
Jest
3 punkty,
4?
drugie git, jest drugie git, jest drugie
mamy 3 punkty, mamy 3
Oni mają 5, czyli 2
git.
punkty, no.
punkty przewagi. Dobra, lecimy.
Dobra, to odrobimy w czym innym, ale jest okej.
Tak.
Jest git.
Parku go...
Dobra.
Obrazili się na mnie.
Plan jest prosty, plan jest prosty. Jesteśmy snajperami, więc musimy się sfokusować na aury, tak?
Tak. Na tych z przodu.
Tak, ale ja
Ta, na aurę, na aurę.
Walimy tylko aury na dziurę.
generalnie na aury.
<laughs>
Dobrze,
A jak?
Ej, bez kitu,
podoba mi się to.
No.
tylko aury, wali.
Co to?
Tylko aury.
Prosto, że tak. Nie no.
Ja pierdzielę, panowie, nie da się. To oni się będą zacinać tutaj na niektórych elementach.
Nie no, nie da się.
Leży.
Gdzie jest aura? Gdzie jest aura? Dobra, zabiłem mnie aurę.
Ty, ja nie widzę aury.
Ale aury, ty, człowieku.
Zabiłem mnie aurę.
Nie, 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 aury.
Nie trafiłem w nie aurę.
Aury są z przodu.
Aury się zablokowały tam.
No nie da się ich trafić.
Bez kita.
Nie wiem, jak widzę tą różdżkę, to mi się żygać chce. Ma ktoś z nas tą różdżkę? Jako kilof?
Nie mam kupałki.
<laughs> Dzięki Bogu, że zmieniłem.
O, mam nadzieję.
O, wow, wow, jaka bomba.
Ja pierdzielę, różdżkę mieć.
Dobra, leży smarte.
Ta, miejmy nadzieję, że wszyscy będą fokusować aury i będzie fajnie.
Ta.
To prawda.
Ta.
Tylko boję się, że wszyscy będą nas pokusać, bo jesteśmy najlepsi.
5 minutes later.
A że kula 13 to snajper drużynowy?
Kula.
Tak.
A kula dzisiaj wczoraj mówi, ty, ja widziałem, że Ewron dał do snajperki, to będzie dobrze. Ale super opcja.
No, ale
Biegnij, biegnij, biegnij. No ja dostałem! Nikt nie dostaje, tylko... No to jest taki scam.
Pamiętajcie, że monetki zbierać to też bardzo ważne.
Tak, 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 monetki to zawsze siano.
Ale się nie zbierają.
Zbierałem się, manoyek.
Przez łódkę?
Dostałem bombę! I aury są znów pierwsze. Czemu my dostajemy...
Ta, aury są pijane.
Ta, miejmy nadzieję, że wszyscy będą fokusować aury i będzie fajnie. Nie, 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 nie. Dawaj, dawaj, speedrunuj, speedrunuj.
Ale co oni robią? Czemu oni do mnie strzelają, a nie do aur?
No bo są tu headami jakimiś.
No bo oni myślą, że my jesteśmy największym zagrożeniem, a nie czują tego, że to aury, pajace.
No i dostanę bombę. No właśnie, no. To właśnie jest teaming.
Jakbym zobaczył Ewrona, Jacoba, Kulę 13, Manojka w jednym teamie, to też bym się przestraszył i każdy się będzie na nas fokusował. Ja jestem na żabce.
No pierdzielę ich, no smarte! Ewron,
Pepocir?
Ewron, wierzymy w ciebie.
Ej, serio?
Kamilek. Ale no musimy cokolwiek wygrać.
Człowieku, suń się.
Będziemy ostatni do ostatniego snajpera, nie?
Ty, Ewron, bo ty już z 2 godziny dobiegasz do końca.
Tak.
Co jest to?
Nie, nie, Ewron już padł.
No tak powiedziałem, że
Naprawdę bez mi!
Tak.
zginąłem, powiedziałem.
Unlucky, jak to mówią?
Jestem ostatni, jestem na ostatnim poziomie.
Kebcio, proszę.
No
Musisz.
Robię dla drużyny.
co ty, Ernest? Nie no, jakiś nie ma jakichś newsów, Ernest, do zrobienia może?
Nie!
Ja pierdzielę, na ostatnim metrze mnie zabił.
Nie no, ani razu nie przejdziemy?
Na
Przejdziemy,
Na ostatnim metrze?
ostatnim metrze mnie zabił Ernest.
ja przejdę, ja przejdę, ja przejdę.
Nie, no nie. Dawaj, kulcia, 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 przechodź.
Ja też byłem bardzo blisko.
Dobra, kulcia przechodzi.
No, ale plus taki, że oni już w ogóle nie strzelałem na dół.
Jesteś? Tak, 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 no możesz sobie biec chillowo.
Tak, ale przy mnie są aury.
Ale to plus dla wszystkich.
Przebiegłeś, Kebciu?
Dobra.
Nie, nie, nie.
Kebciu. Dostałeś
Smarty Fra...
O,
snajpę?
Od Smartiego.
od Smartiego?
Nie no, Smarty to jest porażka jakaś, no. Ja nie wiem, co on robi. No i co ty robisz, Ernest, no?
Żeby...
Nie da się.
Ty, ja blokuję ich w drzwiach. Kula, dobrze!
Dawaj, dawaj, blokujemy!
Zablokowałeś aurę! Aura, idź, debilu!
No co wy robicie?
Siema!
No przechodźcie tu, Hedy.
Kula blokuje! <laughs> Jesteśmy pierwsi!
Co tam, Kuba?
Dobra, dobra, dobra. No gruba się odsuń się, masz 3 sekundy.
Czy wy wiecie, że jak blokujecie wszystkich, to
Kurna!
Tak!
oddajecie wina aurom?
Aha!
Tak, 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 no dlatego ja nie blokuję.
Nie!
Nie!
Kebciu, po co blokujesz, debilu?
To nie ja! To dlaczego ty blokujesz?
Nie da się ich słuchać.
Ja nie blokowałem akurat, nie.
Nie da się, nie da się.
Ja też akurat nie.
Dobrze, jak aura pada, to aż się raduje człowiek.
Micha cieszy, no.
Aha, +1. No zostaw mnie, no aurę masz na dole, no ty, no debil, debil.
Jestem ostatni poziom, jestem ostatni poziom.
Dobrze, dobrze, Jacob, odpalaj się na nie.
Ej, Jacob, my też jesteśmy, dawaj Jacobowska.
Matkins wyzywaj, Jacob, dawaj.
My też jesteśmy z Ewronem blisko.
Dobrze, za chwilę, za chwilę, to jeszcze jeden moment. Ja przechodzę, przechodzę, widzowie!
Wyzywaj, wyzywaj mu Matkins.
Mamy to!
Dobrze? Masz, masz, masz!
Brawo!
Ej, ja teraz przechodzę, ja teraz przechodzę!
Króciutko!
Jestem!
Pogers!
Dawaj!
Czekajcie, panowie!
Nice!
Mam to! Mam to!
Kula 13!
Ty, bo my też jesteśmy blisko z Ewronem!
Polska górą! Kula 13, Pogers!
Lecimy!
Tak ma być! Dobrze.
Króciutko!
Dobra, też spróbuję przejść.
Dawaj, Kamil, wierzymy w ciebie. Proszę, proszę, nie zabijaj mnie, nie zabijaj mnie teraz.
<laughs> A to nie tak, że co rundę próbujesz przejść?
<laughs>
Słuchaj mnie, młody.
No ale że morale tutaj, wiesz,
Znaczy...
Rozgrzewał się wcześniej.
podbudzasz prawie tak dobrze jak ja.
No nie no, Kuba!
Let's go, przyszedłem! Drugi raz!
Ja teraz też, przychodzę.
Proste! Mamy top 2, mamy top 2, top 2, jeszcze jedno.
Co?
Dobra, jest.
Przeszedłem!
Jestem! Jestem!
Let's go,
Brawo!
Mamy to! Let's go!
dogonimy ich!
Dobra.
Ej, 2100
Lecimy, lecimy, lecimy.
Oni strzelają w ostatniej.
punktów, ej, jesteśmy zajebiście blisko!
To jeszcze jest czas,
Jacy?
Tak!
to jeszcze jest czas, to jeszcze jest czas, to jeszcze jest czas, to jeszcze jest czas.
Tak, jest szansa, jest szansa.
Full focus, lecimy, lecimy.
Bo oni są inteligentni i oni biją aury.
Pamiętajcie, że teraz aury będą strzelać.
Tak, oni w aury
Tak, tak, tak.
Ta, aury będą
strzelają.
To są jacyś myślaudy dla nich.
strzelać, więc oni będą mieli jedną rundę bez punktów. Możemy to wygrać.
Nie no, wylew, wylew.
Tak, zróbmy jeszcze tak.
Tak, tak.
Po drodze każdy niech wszystką monetkę jedną do którym.
Wylew!
Co wylew?
Przepraszam, no bo ja na trzy razy spadłem na dół.
Co?
20 sekund, panowie, lecę!
Kto się zabił?
Leć!
Lecisz, kulcia!
Leć, leć, leć! Kula 13!
A my mamy team Darcie Mordy Skład.
Full force, full force.
Da, bez
Nikt nie drze mordy!
I to jest to. To są emocje. <laughs> Nikt nie trzyma mordy.
Zbieram monety, zbieram monety.
10 sekund!
Tam już strzeliśmy.
Lecisz, kula, lecisz.
10 sekund!
Lecisz,
Panowie, 7,
Kula, gdzie jesteś?
lecisz!
5, mam to!
Zrób to!
Nie!
Let's go!
Nie! Zabili mnie!
Jest?
Nie, zabili go!
Nie! Zabili mnie!
Zabił go!
Nie!
A już dotykałem!
Kolejny z YouTube pliku! Kto pytał? Kto pytał? Ja pierdzielę, nie no, YouTube by the way.
A czajcie, ej! Wygraliśmy tu, wygraliśmy ten...
Jak nie przesuniesz się, to cię walę na łeb!
No, oni fokusują na nas mocno.
YouTube, nie wiem, pytał ktoś, Smalczyk pytał ktoś! Jak idziesz do żabki, mówisz, siema, mam YouTube. <laughs> Nikt nie pytał.
Mówi tak, byłem z nim, on tak robi.
Czaisz? Nikt nie pytał. Ja pierdzielę, no actually cringe.
Każdy kiedyś dojrzewa, tak?
Ta, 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 teraz to już tak, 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 już reset.
A Smarty znowu stoi w drzwiach!
A, dobrze, dobrze, no. Już można wyzwać, już można. Po roku się resetuje.
Ej, przechodzę to! Przechodzę to, jestem ostatni!
Daj, kula!
Nie, kurna!
Nice, nice, kula!
Fuck! Już byłem przy ostatniej
Nie!
Weź Ernesta pulpetę.
monecie. Ale to minutę się przychodzi, jeszcze możecie dać radę, panowie.
No jeszcze może dać radę.
A może oni słyszą, może nie mówmy, że jesteśmy na ostatnim piętrze.
Dobra, jestem na pierwszym piętrze, nie dam rady niestety.
Tak, myślę, że to o to chodzi.
No, no, no. Ja jeszcze w jaskini chodzę w kółko. Ty nie
Dobra, mam to, mam
No.
dam rady, minut...
to.
Oj, oj, oj.
A, jestem, nie wydaje mi się.
Nikt nie pyta. No dostałem od Smalczyka! To powinna być dyskwalifikacja. Dyskwalifikacja powinna być. Co to jest?
Monetki.
Ach, szkoda gadać, szkoda szczepić ryja, naprawdę.
Monetki, panowie, monetki.
Serio, mordo?
I tylko na nas fokus.
No my też ich fokusowaliśmy, oni też nas fokusowali.
Jak my w ogóle? Ja cały czas mówiłem nie aura, nie?
Nie, ja tak samo.
Tak, tak, masz rację w sumie.
Dobra.
Obrazili się na mnie.
Plan jest prosty, plan jest prosty. Jesteśmy snajperami, więc musimy się sfokusować na aury, tak?
Tak. Na tych z przodu.
Tak, ale ja
Ta, na aury, na aury.
Walimy tylko aury na dziurę?
generalnie na aury.
<laughs> Dobrze, podoba mi się
<laughs> A jak?
Ej, bez
to.
No.
kitu, tylko aury, panie. Holm, nie?
Walą mnie też, ale nieważne, słuchaj, Ewron,
Tak. PH. Nikt nie pytał.
No dawaj, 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 kebcio, no!
co 2,5 minuty zmienia się broń. Na tych snajperach na przykład będziemy się później na kuszy walili. A na tych proximity granatach będziemy na chyba czepiaki i granaty.
No, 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 dobra.
Ale dobra, to zobaczysz, będziesz trochę w szoku.
Dobra, dobra, dobra. A?
To najważniejsze, żeby aurę bić.
Leży bez dni, łysy.
Dobrze.
Tutaj Ewron jest na hita, ten typ. Pięknie.
Ja nikogo nie widzę.
Leży. Git, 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 panowie.
Nade mną coś biega.
Dobra, możemy się trzymać razem.
Nade mną aura.
Na górze Ewron, aura.
Ta, ale ona tak frajersko kampi, wjeżdżam w nią.
Ja pierdzielę.
Co jest?
No jakiego nie trafiłem? No wsadziłem mu to do buzi i chłop jeszcze...
Dostał, dostał bombę.
Nie da się.
Co ty, Jacob?
Żyje. Dostał?
Pamiętajcie, że jest jedna fake Harley.
Dostał? O kurde, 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 kurde.
Ja pier...
Kurde, Kuba, jestem z tobą.
Wale tak. O mnie też zabili, ale ważne, żeby nie oni.
Zabiję, zabiję!
Kto mnie zabił? Kurde, oni.
Ja uciekam, padłem też. Generalnie to też się nic nie działo oprócz darcia mordy.
Minuta, jeszcze minuta.
Cepiaki, cepiaki, bo oni się będą respić, oni się będą respić. Tego walimy.
15 punktów, 25 punktów przewagi.
Leży!
Leży Smalczyk, no! Dobrze.
Nice.
Dawaj go, dawaj go, Ewron! On ma mało, on ma mało! Superancko!
Nice, leży, leży!
Leży!
Kamilek Pepo Cheer!
Kamilek!
Dawaj go!
Do zrobienia.
Nie, już zero miał, ja pierdzielę Ewron.
Wygraliśmy?
Elo!
Dobra, wygraliśmy, mamy to!
Nice, mamy to, let's go! <clears throat> O, 100 przewagi mamy, 100
So bad.
Elziutko.
przewagi nad teamem czwartym.
Jezu Boże, prosty tryb, prosty tryb.
Dobra, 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 dobra.
Dobra.
Aura jakaś tam do was leci.
A tu są dymy, ja nie wiem, kto mnie przyciąga, kto mnie odciąga.
Ja pier...
No trzeba gdzieś tak bezpiecznie. Leży Smalczyk króciutko.
Nice, nice, nice.
Changer, harpun.
Ale aury teraz się zaczęły teamować i robią oro mocno.
Dobra, aury to... O, faktycznie walą mnie na łeb, na dziurę.
Ale spokojnie.
Ale wszyscy są poobijani, tylko...
Obity typ na mnie, no i zabrał go ktoś.
No nie mogę trafić! Ale ty jesteś najgorszy, ja też!
Kuba tam, jeden jest obity, za tobą jest obity, brawo!
Zabiłem go! Leży! Tak, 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 jakiś aimowy
Kula, pomagam ci!
Pomóż.
czy... Jetpack mi się skończył.
Aury, fokus, fokus. Aury na mnie leży.
Aury fokus robią na siebie! Leżą!
Leżą dwie!
Leży aura.
Ty gruby, co ty... O nie.
Fake Harley Quinn na hita, pięknie!
Oh my god!
Dobrze, macie ich? Zarąbiście!
Aura jeszcze!
Leży!
Ale
Oh my god!
Brawo, Kebciu!
O, co tu się dzieje?
Kebciu czyścisz! Gdzie ich masz?
Kuźwa. Na mnie leżą, ale zabiłem mnóstwo.
Idę ci pomóc. Widzę, widzę. Dostał.
Ej, ty...
Dostał jeszcze jednego hita.
Kuźwuj! Ej, 5 punktów, tylko 5 punktów. A nie, sorry.
Nie!
<laughs> Panowie, przepraszam.
Co za pijany w teamie.
Dobra.
Bo na trzeźwo się nie da tego grać.
Dawaj tego, dawaj tego!
Dobra,
Dobra, mamy to!
Lecimy.
już wydaje mi się, że...
Oro!
Ale oro zrobiliśmy!
Dobra, jeszcze jedna, jeszcze jedna, jeszcze jedna, jeszcze jedna, jeszcze jedna, jeszcze jedna.
Tak, jeszcze jedna, jeszcze jedna, no.
Oj, zabijmy.
No, weź się uspokój, przecież co ja ci robię? A widziałeś się z lekarzem? Dobra. Mamy to, mamy to.
Ej, gość to tylko z pompą chodzi, co on?
Ta, no ja nie wiem, no to chyba ludzie zapomnieli w ogóle, o co chodzi.
Tu ludzie normalnie się walą, nie? Ale git, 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 git.
Ty, ale ktoś mi z was dał taki dobry impuls.
Ej, zobaczcie.
Nie zdobyte w ogóle przez nikogo.
Przejmuj, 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 przejmuj.
Dobra, panowie! Można się już cieszyć, mamy to!
Mamy to!
Mamy to!
Jest!
Let's go!
Jest!
Let's go!
Mamy to!
Let's go!
Tak,
Nie zmieniam.
Powiedziałem im powodzenia, ale wiecie co?
powodzonka.
Nie szanuję ich tak naprawdę. <laughs> Dobra.
Dobrze im powiedziałem.
Łatwiutko! Skrosowałem palce, nie? Jak im to mówiłem.
No i...
Ale że śnieg jest w Warszawie i to mówił, ej, śnieg jest, panowie.
Ale że chłop otworzył teraz okno dopiero.
Bez kitu. Od 2 tygodni śnieg leży.
Bo cały czas trenował, tak?
No i czemu mnie podnosi, ja go nie?
No bo do krzaka.
Ty, oni tutaj też są.
Chodź tu, chodź tu, gruby, chodź tu. Dobra, dobra, dobra.
Dobra, Kuba, zablokowałem aurę, żebyś mógł przebiec.
Dobrze, krótko.
Panowie, jestem w zamku za sekundę.
Krótko z nimi.
Brawo.
Dobra, kula, trzymam
Dobra, ma...
Dobra.
się, lecisz.
Co to
Kuźwa, co to?
Panowie, lecimy, lecimy.
Kolejna.
20 HP. Ja nie wiem, nie mogę.
Jaki przypadek rzecz. Dobra. Nie no, ten team czwarty to ma porąbanie dużo.
Ty, bez kitu, jak oni tak odskoczyli? Aha, ale oni wtedy wyszli dużo, nie?
Nie, znaczy, te też mieli taką przewagę dużą, no.
Tak, tak, technicznie nieźle, tylko ja nie mogę dobiec, bo ten typo...
Dobra, i...
Masz tu kebcio.
Dobiegłem, nie, mam to, tak, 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 tak.
Dobiegłeś. Ten typo na środku to jest jakiś niesamowity.
Dobrze, kulcia!
Dobra, dobra, dobra.
Tak mi się wydaje,
Dobra, dobra.
Ej.
wszyscy dobiegają z prawej.
Ja sprawę już dwa razy przebiegłem.
No właśnie, a ja z lewej co chwilę ten, co ty siedziałeś tam, Kuba, jest jakiś bardzo dobry.
O, ja jestem dead.
Ten na środku mi się wydaje, że ogarnia, no.
No właśnie o tym mówię, no on cały czas mnie dojeżdża, jak ja
Do niego
Dobiegłem, dobiegłem,
tam.
na Nice, kula!
mam to, mam to!
No a co mnie walisz?
Nice, kula 13, pogers!
Masz... Nie, no nie, no nie, no nie. Biegnę za Ewronem i kulą 13, lecimy wszyscy razem. Go, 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 go.
Oj, panowie, żeby
Lecimy, lecimy.
Nie no, ja nie wiem.
się to udało.
Ale spamują tam waurę.
Ktoś przebiegnie.
Jestem totalną kulą nogi.
Nie przejmuj się, Manoyek, będzie dobrze.
No, ja byłem ostatni w strzelaniu.
Ale ja byłem 3 razy pod bramą i mnie trafili za każdym razem.
Dobra, tu wszyscy biegną, wszyscy biegną.
Co? Rób ten, takie strefy, strefy rób.
Dobra.
Chilling, chilling, chilling bomba, chilling bomba.
Wiesz, o co chodzi.
No tak, ale wiesz.
Chilling bomba.
Ej, patrzcie, tu możecie wejść,
By the way. Uważaj, Ewron.
Ale dostałem po
patrzcie, patrz, Jacob, Jacob, Jacob.
No ja też!
mordzie, ale dostałem po mordzie.
Dobra, ja przebiegam na most. No ale ty możesz już się uspokoić?
Kebciu, to chyba nie za mądre było to wbiegnięcie, co?
A no bez Nikos, nie mogę patrzeć, co ty robisz, no.
Okej.
No ty jesteś upośle... A tak nie wyzywam, nie wyzywam.
O, za to słowo to ja kiedyś odleciałem.
Tak?
Do aniołków.
O kurde, no to nie dokończyłem, nie dokończyłem.
Serio? Ej, przejdę! Nie! Nie przejdę jednak, ale już... Aha, i Holma puścili, no tak.
Dwukropek. Nie da się patrzeć. Nie da się patrzeć.
Ty, Ewron i Kula, jesteśmy koło siebie.
Dawajcie, dawajcie.
Dobra, tutaj zacząłem was fokusować, zauważyliśmy. Wy w trójkę to robicie! O, ale wy dostajecie w trójkę
Tak.
Nikt nie dostaje!
laser.
Ale omijamy! Ty, dobiegnę!
Wypchnęło mnie znowu!
Lecisz, kula, lecisz!
Jestem, jestem, mam to!
Nice, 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 nice.
Macie to nice!
No, tak blisko, nie, bo mnie 2 razy wypchnęło, gówno!
Manoyek powiedz, że też. Nie no, Manoyek został.
Ej, panowie.
Tak?
Mam taktykę, ale musicie mówić to samo co ja, dobra?
Dawaj.
No.
Dobra.
Panowie, Fortnite, to totalnie kozacka gra, nie? Kocham Fortnite'a.
Tak, najlepszy na świecie.
Fajna, fajna, fajna.
Epic Games, szefy. Ale
The best!
Szefy, szefy.
szefy, nie? Szefy. Kiedy myślę o Epic Games, ale kiedy w ogóle myślę o Luku, Jezus Maria, kocham człowieka.
Totalne! No nie!
Może złotą kartę dostaniemy, czy dziką kartę, jak to się mówi, to?
Złota karta!
Tak, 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 panowie.
Jestem, będę, panowie! Nie!
Nice, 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 nice.
Błagam!
Nice!
Jestem! Jestem, tak! Mam to!
Co to jest?
No to dzięki Lukowi, zobacz!
Halo!
Dzięki Lukowi!
Odleciałem gdzieś nagle.
5 minutes later.
Ja bym poprosił o remake, nie wiem jak wy.
Ziele, nic się nie da przy tym.
So that was it.
Remake trzeba.
To rozgrzewkowa chyba była.
Przebiegłem.
No tak, to
No ale to już nie jest tak.
Czyli teraz gramy turniej, tak?
rozgrzewkowa, tak?
Bo już
Tak, tak,
Tak, będziemy
rozgrzewkowa teraz
tak.
grali, tak.
minęła.
Ale nie było na briefingu o tym
Już wiemy co i jak.
Okej, okej.
nic mowy, nie mówili, że to już na serio.
No, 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 nic nie było.
Ja
Żenada, żenada.
Bez kitu. Na briefingu nic nie mówili, mówili...
Ale such. Dzięki chłopaki, bardzo miło było z wami zagrać.
Dziękuję. Nie, było fajnie.
Super było, Manoyek, fajnie było.
Bardzo miło było nie dojść do zamku.
Tak.
Następnym razem może dojdę i...
Też się cieszymy, że ci się nie udało.
<laughs>
<laughs>
Dobra, to źle brzmiało, ale chciałem ogólnie się pożegnać.
Tak.
Dziękuję, czat. Do widzenia.
Trzymaj się, Adi.
Ja też dziękuję.
Bawcie się dobrze.
Miłego.
Miłego wieczoru, trzymajcie się.
Pa, pa.
Elo.
Buźka wam.
Siema.
Siema, kebcio, kula 13.
Add it up, bankroll, euro, peso, add it up. I'm just doing me, everything is on me. Oh, you matter what? Add it up.